Gry z gatunku horrorów pojawiły się na komputerach domowych już od czasów ośmiobitowców. Tytuły takie jak Evil Dead, Piątek trzynastego czy Psycho nieśmiało próbowały przestraszyć osoby siedzące przed ekranem. Niestety prosta oprawa i banalna forma rozgrywki powodowały, że trudno było stworzyć atmosferę grozy. Później nadeszły lepsze czasy z Elwirą czy Dark Seed, ale prawdziwe trzęsienie ziemi było dopiero przed nami. Z końcem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku pojawił się Alone in the Dark, który w kilku elementach przyniósł rewolucję nie tylko w tym gatunku, ale w grach komputerowych w ogóle. Niesamowita atmosfera nawiedzonego domu tworzona przez specyficzne stałe ujęcia kamery, czające się w mroku postacie i niepokojące dźwięki dochodzące gdzieś z sąsiednich pomieszczeń powodowały, że duzi chłopcy nerwowo obgryzali paznokcie, starając się opanować nerwy w tym wirtualnym koszmarze. Historia powstania Alone in the Dark sięga końcówki lat osiemdziesiątych, kiedy do francuskiego Infogrames trafił Frédéric Raynal. Młody i ambitny programista zajmował się portowaniem gier na różne platformy. Jednocześnie po godzinach obsesyjnie pracował nad własnym zestawem narzędzi do tworzenia trójwymiarowych światów. Mówimy tu o czasach, kiedy nie dało się od tak kupić gotowego silnika gry, tylko każda firma działała na własnych metodach. Raynal opracował system, który pozwalał na ustawienie dowolnego ujęcia kamery w środowisku wykonanym z niewypełnianych wektorowych brył. Taki widok mógł zostać zapisany w formie obrazka, a jego dalsza obróbka, czyli domalowywanie elementów tła, odbywała się w programie do grafiki dwa D, na przykład w popularnym wówczas Deluxe Paint. Potencjał tego rozwiązania dostrzegł szef Infogrames Bruno Bonnell. Rzucił pomysł na przygotowanie prototypu gry, w której postać poruszałaby się po ciemnych korytarzach budynku, rozświetlając sobie otoczenie pochodniami. Projekt nazwano In the Dark i od tej pory Raynal musiał się skupić tylko i wyłącznie na dopieszczaniu swojego silnika. Przez kolejne miesiące pracował nad nowymi linijkami kodu, ale ograniczały go możliwości ówczesnych pecetów. W żaden sposób nie był w stanie osiągnąć efektu iluminacji pomieszczeń w czasie rzeczywistym. Po prostu komputery musiały jeszcze poczekać na taką rewolucję.
Dlatego, żeby nie tracić czasu, Bruno Bonnell podsunął inną koncepcję gry, której akcja miała się toczyć w wielkim domostwie opanowanym przez demony, a zadaniem gracza była ucieczka z tego nawiedzonego miejsca. Raynal mocno zapalił się do tego pomysłu. W końcu był fanem horrorów, które namiętnie oglądał na kasetach wideo. Jego ojciec prowadził wypożyczalnię filmów, więc Frederic miał dostęp do ogromnej biblioteki tytułów. Szczególnie upodobał sobie Świt żywych trupów, w którym grupka bohaterów zabarykadowana w centrum handlowym musi przetrwać atak zombie. Z takiego mocnego filmu dało się czerpać inspirację do gry komputerowej. Infogrames utworzyło więc zespół składający się z sześciu osób i jesienią dziewięćdziesiątego pierwszego roku oficjalnie wystartowały prace nad Alone in the Dark. Scenariusz został osadzony w latach dwudziestych ubiegłego wieku w Luizjanie, gdzie w jednej z okazałych posiadłości noszącej nazwę Derceto dochodzi do tragedii. Jej właściciel, znany artysta Jeremy Hartwood, popełnia samobójstwo, a przynajmniej taka jest oficjalna informacja. Lokalna policja szybko zamyka śledztwo, nie dopatrując się działania osób trzecich. A tak naprawdę miejscowi woleli zamieść sprawę pod dywan i nie mieć więcej do czynienia z mieszkańcem rezydencji, nad którą miała wisieć straszna klątwa. Tymczasem jeden z kolekcjonerów dzieł sztuki twierdzi, że przed śmiercią Hartwooda otrzymał od niego wiadomość, żeby odnaleźć jego notatki ukryte w pianinie na poddaszu budynku. Miały one rzucać nowe światło na całą sprawę. I tutaj rozpoczynała się rola gracza. Wcielając się w postać detektywa Edwarda Carnby'ego lub siostrzenicę zmarłego Emily Hartwood, należało rozwiązać tajemnicę rezydencji Derceto. Wprowadzenie żeńskiej postaci do wyboru miało nakłonić płeć piękną do zainteresowania się Alone in the Dark. Trudno powiedzieć, czy akurat gra w klimatach horroru była jak na tamte czasy odpowiednim wyborem, żeby przyciągnąć kobiety przed ekrany komputerów. Ale dobrze, że wykonano taki krok. W pierwszym szkicu scenariusza zarówno Edward, jak i Emily mieli być nastolatkami, którzy przypadkowo trafili do nawiedzonego domu. Autorzy uznali jednak, że to postacie szanowanego detektywa i młodej damy bardziej pasują do powagi gry. Przy tworzeniu grafiki korzystano ze wspomnianego wcześniej silnika, nad którym pracował Frederic Raynal. Najpierw powstawał szkieletowy model danego pokoju, następnie wybierano ustawienie kamery, z którego generowano obrazek, składający się z kształtów symbolizujących różne elementy wnętrza: ściany, podłogi, schody, meble i tak dalej.
Ustalano priorytety wyświetlania, czyli zasady, kiedy postać ma być widoczna przed albo za konkretnym fragmentem otoczenia, co miało oczywiście nadać złudzenie przestrzenności świata. Na koniec każdemu elementowi nadawano odpowiedni wygląd w programie Deluxe Paint. W pewnym momencie pojawił się pomysł, czy nie wykorzystać zdjęć z prawdziwych lokacji, żeby grafika zyskała stopień realizmu. Problem był taki, że dodanie do takich fotografii postaci i przedmiotów wykonanych z prostych brył trzy D mocno zaburzały cały odbiór gry. Wyglądały jak doklejone na siłę. Oprawa Alone in the Dark miała być najważniejszym czynnikiem budującym atmosferę grozy. Odpowiednio dobrano ujęcia kamery tak, żeby wywołać u gracza pewne uczucie niepokoju, dając do zrozumienia, że w tej wielkiej rezydencji jest nieproszonym gościem. Bardzo ważną rolę odgrywała warstwa audio. Dochodzące z innych pomieszczeń dziwne odgłosy, kroki, skrzypienie drzwi mocno działały na wyobraźnię. Gra świetnie stopniowała napięcie, wprowadzając na ekran przeciwników w ściśle wyznaczonych momentach. Dobrze wyważono sceny akcji, które zmuszały do podjęcia szybkich decyzji. Desperacka próba ucieczki czy walka z przerażającymi potworami. Twórcy dobrze wiedzieli, że należy mocno ograniczyć dostępny arsenał broni i amunicji, tak żeby gracz nigdy nie był pewien, czy aktualne zapasy wystarczą mu na dalsze potyczki z przeciwnikami. Jeszcze na początku produkcji Bruno Bonnell skontaktował się z firmą Chaosium, wydawcą papierowego R P G Zew Cthulhu. Chciał, żeby Alone in the Dark stało się częścią tego systemu, dzięki czemu rezydencja Derceto mogła się zapełnić kreaturami, które niegdyś stworzył sam Lovecraft. Mitologia Cthulhu miała odgrywać istotną rolę w fabule. Niestety, ostatecznie nic z tego nie wyszło. Ludzie z Chaosium odmówili udzielenia licencji. Uważali, że mechanika gry nie odpowiada rozbudowanym założeniom fabularnego Zewu. Alone nie było dla nich klasycznym R P G-iem z możliwością kreacji własnej postaci i rozwijaniem jej umiejętności. Mimo braku porozumienia ekipa z Infogrames inspirowała się dokonaniami tego wydawcy. Na froncie pudełka pojawił się rysunek mocno przypominający grafikę z podręcznika do gry fabularnej. Noc, facet z latarnią, tajemnicza rezydencja. Toż to prawie plagiat, który uszedł im na sucho. Francuzi przeglądali też różne dodatki i rozszerzenia Zewu, podpatrując, jakie monstra można by nasłać na biednego gracza. Przynajmniej czerpali pomysły od najlepszych.
Kiedy produkcja zbliżała się ku końcowi, wydawca informował w zapowiedziach, że nadchodzące Alone in the Dark da początek serii nazwanej dumnie Virtual Dreams. Kolejne tytuły miały bazować na ciągle rozbudowywanym silniku i oferować zupełnie nowe, niezależne historie. Po jakimś czasie firma zrewidowała swoje plany, więc inne gry z tego cyklu nigdy się nie ukazały, a kontynuacje Samotnego w ciemności zostały pozbawione wspomnianego oznaczenia. Ostatnie tygodnie pracy nad grą to był istny crunch. Ekipa siedziała w biurze po dwanaście godzin dziennie, łącznie z weekendami, poświęcając się przede wszystkim eliminacji całej masy bugów. To były czasy, kiedy nie dało się od tak wydać nowych poprawek, więc każdy element musiał być gotowy na tip-top. Podczas tej szalonej końcówki miała miejsce pewna nieprzyjemna historia. W ostatniej chwili zarząd Infogrames zdecydował się na zmianę na liście płac. Zamiast pojawiającej się na ekranie informacji gra stworzona przez Frederika Raynala została wprowadzona korekta. Gra przygotowana przez Infogrames. Raynal uznał to za brak szacunku i złamanie dżentelmeńskiej umowy. Jego relacje z Bonnetem z dnia na dzień mocno się pogorszyły. Wprawdzie Frederic pozostał w firmie do momentu wydania gry, ale opuścił ją zaraz po rozpoczęciu prac nad kontynuacją. Alone in the Dark ukazało się w listopadzie dziewięćdziesiątego drugiego roku i z miejsca stało się gorącym świątecznym hitem. Gra zbierała zasłużone pochwały i stała się powodem wielkiej dumy pecetowców, nawet tych posiadających procesory trzysta osiemdziesiąt sześć S X, bo i na takich maszynach dało się uruchomić produkcję Francuzów. Gdzieś tam pojawiały się plotki o możliwej amigowej konwersji, ale jak wiemy, taki port nigdy nie powstał. Alone in the Dark zawitało oczywiście nad Wisłę w pirackiej kopii, bo o oryginałach nikt jeszcze wówczas na poważnie nie myślał. Pierwszy raz zobaczyłem grę na krakowskiej giełdzie komputerowej odpaloną na czarno-białym monitorze, co akurat pasowało do atmosfery tej produkcji. Alone wyglądał zupełnie inaczej niż typowe horrory, które ogrywałem do tej pory. W ogóle wykraczał poza to, do czego przyzwyczaiły mnie inne tytuły. Patrząc na to, co się dzieje na ekranie, czułem, że elektroniczna rozrywka wykonuje milowy krok do przodu. O grze się rozmawiało i pielgrzymowało do kolegów, którzy mieli odpowiednie pecety, żeby podziwiać, jak te wspaniałości wyglądają w akcji.
Nasza prasa rzecz jasna zauważyła produkcję Francuzów. Redakcja Top Secretu podeszła do gry bez okazywania emocji. Nie było typowej recenzji, czy choćby kilku zdań osobistych wrażeń, co jest zastanawiające przy tak istotnym tytule. Na dwie strony wrzucono sam opis przejścia, okraszony garścią screenów. Jedynie po końcowej ocenie można było się domyślać, że na pewno się podobała. Plus była to gra z okładki, bo wylądowała tam grafika trójwymiarowego pistoletu prosto z kieszeni detektywa Carnby'ego. W Computer Studio redaktor był już bardziej wylewny i dostrzegł potencjał Alone in the Dark. Do tego dorzucił wyczerpującą solucję, zatem bez większych przeszkód dało się ukończyć grę. Secret Service też dołożył swoją cegiełkę z opisem i w przypadku tego miesięcznika są dwa ciekawe wątki. W numerze z marca dziewięćdziesiątego piątego roku pojawił się konkurs wiedzy na temat Infogrames, zorganizowany przez redakcję do spółki z francuską firmą. Do wygrania była trzecia część Alone in the Dark, breloki oraz przede wszystkim kurtka typu Flyers z logo gry na plecach. Noszenie popularnej mandaryny, to od nazwy wewnętrznej podszewki, w tak unikatowej wersji mogło przynieść jej właścicielowi szacun na dzielni. Był tylko jeden problem. Żeby odebrać kurtkę, trzeba było wykazać się posiadaniem dwóch oryginalnych gier od Infogrames. Ciekawe, ile osób odpadło już na samym starcie. Druga sprawa to oryginalne wydanie gry wypuszczone przez wspomniane Secret Service. Tyle, że nie był to typowy big box, ale coś w rodzaju zafoliowanego zestawu, który trafił do kiosków z prasą. W jego skład wchodziła płyta z Alone in the Dark, komiks, instrukcja i demo sequela. A wszystko to w niskiej cenie dwadzieścia dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt groszy. Redakcja prawdopodobnie chciała w ten sposób rzucić wyzwanie piratom, pokazując, że można sprzedawać oryginalne tytuły za małe pieniądze. Tyle, że mówimy tutaj o końcówce dziewięćdziesiątego ósmego roku, kiedy produkcja Infogrames miała już sześć lat na karku. Kto miał ją ograć, dawno to zrobił. A nawet jeśli nie, to kupowanie gry z przedatowaną oprawą nie było jakąś super okazją. Dzisiaj Alone in the Dark wygląda rzecz jasna dość topornie. To nie tylko kanciasta, oszczędna w wielokąty grafika, ale też nieprecyzyjne sterowanie. Trudno też mówić o jakimś straszeniu. Patrząc na potwory, to wyglądają one raczej groteskowo, a po ubiciu rozpadają się na fioletowe bąbelki. Czas nie był łaskawy dla produkcji Francuzów, ale absolutnie nie można odmówić jej znaczącego wpływu na branżę. W momencie premiery na nowo zdefiniowała pojęcie grozy na ekranach komputerów. Wręcz zapoczątkowała nurt survival horrorów. Po prostu gra legenda. Do usłyszenia w kolejnym materiale o historii gier wideo. Czołem!